Witam serdecznie na kanale Tam i z powrotem. Korzystając z pięknej pogody, takiego oto klimatu, więc czas powiedzieć coś więcej na temat powstania tego kanału, a korzystając z okazji, że jestem w lesie, być może uda się nazbierać trochę grzybów. Zapraszam na odcinek. No i mamy na pierwszy rzut, można powiedzieć, wpada piękny koźlarek w otoczeniu pięknych sosen. A co do kanału i o czym on będzie? Kanał Tam i z powrotem głównie będzie o podróżach. I osobą, która przyczyniła się do powstania kanału, jest nie nikt inny jak Łuki Szczecin, który nie tylko, wydaje mi się, że moje, ale i wiele osób sprowadził troszeczkę do innego świata, innego życia. Pokazał, co tak naprawdę jest wartościowe w naszym życiu i jak wiele możemy stracić przez chwilę, na dobrą sprawę, ocierając się o śmierć. No proszę. I kolejne ładne kurki.
Ale już zapewne Łukiego wszyscy znają, więc wystarczy wejść na jego filmiki i zobaczyć, jaka to jest niesamowita osoba. Dla mnie jest niesamowitym przyjacielem, osobą o niesamowicie dobrym sercu, pomocnym i nie tracącym nigdy wiary, wiary w ludzi, wiary w życie. Człowiek z, praktycznie za, ka- za każdym razem z uśmiechem na twarzy, chociaż czasami wewnątrz nieraz zapanował w jego sercu i w myślach ból niesamowity. Ale co do kanału. Tak jak wspomniałem, będzie to kanał o podróżach. Podróże nie tylko historyczne, zabytkowe, czasami w tereny dzikie, czasami niebezpieczne. Przynajmniej dla mnie. O kurczę. I muszę chwilkę przerwać, bo zobaczcie, jakie kolejne piękne grzybki mamy. Piękny jeden koźlarek. I tu mamy drugiego obywatela. I lecimy dalej. No i lecimy w poszukiwaniu kolejnych grzybków. Tak jak wspomniałem, będzie to kanał o podróżach. Nie tylko w różne ciekawe miejsca. Jak już pewnie zdążyliście zauważyć na shortach, ale również to będą wyjścia z wykrywaczem do wody, na plażę, na pola, być może kiedyś i lasy. Więc zobaczymy, co ziemia kryje pod sobą, w sobie i będziemy to wydobywać. A co poza tym? Poza tym prawdopodobnie też magnes neodymowy. A skoro już jesteśmy przy magnesie neodymowym, pozdrawiam serdecznie panią Misiowską i Kasię. Niesamowite dziewczyny, jak i nasz przyjaciel Łuki ze Szczecina. Wyciągają niesamowite fanty z wody. Wejdziecie na kanał, to zobaczycie, co ciekawego wyciągają. I cóż poza tym? Wykopki, podróże, magnes neodymowy, a w sumie co wyjdzie w trakcie, to czas pokaże.
Z racji tego, że zbliża się sezon powoli zimowy i tu z tego miejsca chciałbym pozdrowić Janka Żyj z Pasji, który mnie zaraził kolejną pasją, a mianowicie morsowaniem. Pozdrawiam Cię, Janku, serdecznie. Więc pewnie będzie też, będą też filmiki z morsowania, a przynajmniej jest taki plan, aby jechać również nad morze na morsowanie. No i zmieniamy scenerię. A jego oczom ukazał się las. Las Kani. No i cóż, poruszając się po pięknych, zielonych lasach naszych polskich, jedni oczywiście przychodzą do lasu na grzyby, inni odpoczywać, a jeszcze inni zostawić taki arsenał. Aż się krew gotuje. Ludzie, opanujcie się, co wy robicie. Aż tak ciężko wynieść te śmieci, wrzucić do kosza, zabrać ze sobą chociażby, wrzucić do najbliższego pojemnika, żenada. Przeszedłem w inną część lasu i powiem wam, że znalazłem dziwne rzeczy. I to nie wszystko. Zobaczcie dalej. Tu mamy kolejne. A najbardziej zaskakującą rzeczą, którą znalazłem, jest to.
I może nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby przód szczęki nie był równo obcięty. Coś, co się wydarzyło. W takiej to oto scenerii jest w końcu wychodzony po wielu godzinach pierwszy przepiękny okaz. Taka sztuka. I na pewno zdrowy. A tu mamy kolejne dwa. A wracając do kanału. Wiecie już, co będzie. A na pewno dowiecie się w kolejnych odcinkach. A powiem wam, czego nie będzie. Na pewno nie będzie niczego sztucznego i na siłę, bo to jest kanał o pasji, z pasją i dla pasji. Tak jak Brodaty Zbir powiedział jednemu z widzów, gdy go się zapytał, jak chodził z wykrywaczem, czy to się zwraca. A Zbyszek odpowiedział: panie, to jest pasja, to się nie zwraca. I tak jest, i tak będzie w tym przypadku, że to jest pasja i nagrywanie z pasją, a nie tworzenie sztucznych sytuacji, sztucznych tworzenia yy, scen do filmu, tylko nagrywanie faktycznych wyjazdów, faktycznych podróży, faktycznych przeżyć i nie tworzenie niczego na siłę. Jeśli nie będzie wyjazdów, nie będę tworzył niczego na siłę, bo moim zdaniem to mija się z celem. Więc tak, kochani, dzień powoli zbliża się ku końcowi. Czas powoli wracać z podróży grzybowej i prawdopodobnie zobaczymy się w kolejnym odcinku, a na pewno w kolejnej scenie na zakończenie tego filmu. A już myślałem, że z lasu wyjdę bez tego pięknego okaza. Zobaczcie. Pierwszy w tym roku, w sezonie.
Piękny podgrzybek. No i cóż, powoli wychodzimy z lasu. A jednak chyba nie. Coś las nie chce mnie wypuścić. No dla takiej kurki to jeszcze warto pochodzić. Jak to Agnieszka Sulejowek, co sprząta las, wspomina, że las jej nie chce wypuścić. Z tego względu, że robi wiele dobrego dla lasu, bo go sprząta. Taki coś mnie przytrzymuje również. Taki piękny okaz. No jest pierwszy zajączek. A, przepraszam. Maślaczek. Ale piękny wysyp. I mamy kolejne kurki. Czyli jeszcze nie czas na koniec filmu. No nie wierzę. Odszedłem dosłownie ze dwa metry. Kolejny przepiękny koźlarek. Tuż za nim jeden maślaczek, drugi i niesamowicie duża kurka. No to cóż, szukamy dalej. No, no i cóż, w tak przepięknej scenerii czas kończyć ten nudny odcinek z nudną gadką w tle. Jak się podobało, możecie zostawić łapkę w górę albo w dół, jeśli się nie podobało. No i co? I prawdopodobnie kolejna sceneria, kolejny filmik będzie, mam nadzieję, z poszukiwań.
Sezon plażowy się skończył. Wielu poszukiwaczy już również zakończyło sezon plażowy, więc będzie można sprawdzić, co jeszcze pozostawili. No i cóż, tym miłym akcentem żegnam się z Wami i do kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Hej. Oczywiście zapomniałbym o zbiorach. Dwie godziny dotleniania się na świeżym powietrzu. Fakt faktem grzybków niedużo, ale organizm dotleniony, spełniony i czas wracać.